Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Shelter of Exiles, tak nazywa się gra, o której będziemy dziś mówić, a dokładnie o przedpremierowej sprzedaży ich natywnego tokenu, który w tej chwili ma swoją premierę, znaczy mam tutaj na myśli tą przedsprzedaż. Za chwileczkę o niej powiem, natomiast zanim jakby przejdę do szczegółów, chciałem tylko nadmienić, że nie jest to porada finansowa, ja nie jestem doradcą finansowym. No i oczywiście w przypadku każdej inwestycji takiej czy też innej róbcie własny research. W pierwszej kolejności, zanim przejdziemy do informacji dotyczących samej sprzedaży tokenów, przypomnijmy sobie kilka informacji najbardziej istotnych dotyczących samego projektu. A więc jeżeli chodzi o Shelter of Exile, przypomnę, że jest to polski tytuł polskiego studia Pixel Traps. Jest to spółka zależna od Frostlight Games i miejsce, lokalizacja tej spółki to oczywiście Polska, Warszawa. Mamy tutaj jakby do czynienia z grą, która w tej chwili jest na etapie budowy. No i jest to gra, która będzie miała mobilną, jak i też komputerową, czyli desktopową wersję dwuwymiarową, w której grze wcielać się będziemy w rolę wygnańca poszukującego miejsca na ziemi. I gra będzie oferować różnego rodzaju lokacje do odkrywania, walki z przeciwnikami, zbieranie różnego rodzaju itemów, materiałów, asetów itd. Gra wprowadza innowacyjny model zarobkowy i to jest bardzo ważne, bo w przypadku Shelter of Exile mówimy tutaj o grze, która będzie skierowana do modelu Web3. Tak więc mamy tutaj pełną integrację z blockchainem, stąd też między innymi <clears throat> ich natywny token, który w tej chwili będzie można kupić i będzie on mieć wiele funkcjonalności, wiele użyteczności, które mam nadzieję wpłyną korzystnie na wartość tego tokenu. Pamiętajmy, że w przypadku takich czy innych projektów, jeżeli mamy możliwość uczestniczenia w przedsprzedaży, musimy zapoznać się z wieloma elementami, między innymi z tym, jakie właśnie będą te użyteczności, kiedy ma być listing, kiedy będziemy mieć dystrybuowane te tokeny, ponieważ w każdym z takich przypadków podejmowana decyzja będzie jakby <clears throat> oznaczać to, że godzimy się z takimi, a nie innymi jakby warunkami, które przedstawia twórca danego projektu. Tak więc za każdym razem, jeżeli tak jak w tym przypadku robicie, czy też podejmujecie jakąkolwiek decyzję, zróbcie własny research. W przypadku Shelter of Exile mamy tak naprawdę już mocno, mocno jakby zaawansowane prace dotyczące samej rozgrywki, samej gry. No i w najbliższym czasie na targach PGE w Poznaniu, które między innymi będzie właśnie odwiedzać Shelter of Exiles, będzie mieć tam swoje stanowisko, będzie można już zobaczyć grywalną wersję pewnych alokacji, gdzie twórcy pozwolą nam jakby zasiąść za sterami tego projektu. Sam start gry przewidziany jest już taki pełnym, z tego co wiem, na 2025 rok. No i będzie tak naprawdę tutaj sporo ciekawych rzeczy dla takich osób jak ja chociażby, czyli inwestorów, którzy próbują szukać, szukają różnych rozwiązań, jeżeli chodzi o projekty kryptowalutowe, projekty oparte o blockchain, ale również dla osób, które będą chciały zarabiać zwyczajnie właśnie w modelu Play to Earn, czyli mamy, tak jak tutaj w tym przypadku, możliwość pasywnego zarabiania. Przypomnę też, że w przypadku Shelter of Exile mamy możliwość wykupienia ziemi, landów tak zwanych w formie tokenów NFT, które będą nam dawać w przyszłości możliwość pasywnego zarabiania na wynajmie tych landów, po to, aby te rozgrywki wśród graczy mogły właśnie realizowane być w taki, a nie inny sposób właśnie na tych planszach. Jeżeli chodzi o Shelter of Exile, z tym projektem współpracujemy już, ja współpracuję bezpośrednio od około roku czasu, no i byliśmy tak naprawdę od samego początku, od momentu, kiedy gdzieś tam pojawił się pomysł, kiedy zaczęły zostawać sprzedawane landy. Zresztą sam jestem właścicielem trzech takich landów, bo mamy tutaj kilka opcji, jeżeli chodzi o cenę tych landów, no i w przyszłości jakby wartości pasywów, które mogą nam dzięki temu wpływać na portfel. <clears throat> Tak więc liczę, że w przypadku Shelter of Exile będziemy mieć do czynienia z profesjonalnym tytułem, który przede wszystkim mądrze rozwiąże temat tokenomiki, zwłaszcza dlatego, że ja jako osoba w tej chwili będę partycypować właśnie w zakup tokenów w tej formie presale. No i w przyszłości mam nadzieję, że będę z tego czerpać i takie korzyści typowo spekulacyjne, licząc na wzrost wartości ceny, no i sprzedaż tych tokenów w odpowiednim momencie, ale również też i jakby użytkowanie ich bezpośrednio w samej grze, ponieważ token ma być do tego przeznaczony. Jeżeli chodzi o samą tokenomikę, za chwileczkę sobie to obejrzymy. Natomiast co jest dla mnie ważne, przede wszystkim sam fakt, że za projektem stoi bardzo duża firma. Nie jest to nieznana firma, zresztą spółka Pixel Trap, Frostlight Games są to spółki, które są notowane na polskiej giełdzie papierów wartościowych. Tak więc mamy tutaj do czynienia z poważnymi graczami, którzy przeznaczają duże budżety na uruchomienie tego tytułu. Dla mnie jest to bardzo ważny czynnik przy wyborze, który decyduje o wyborze i o decyzji mojej w przypadku jakby zaangażowania się finansowego w ten tytuł. Tak jak mówiłem Wam, w przypadku landów zaangażowałem się, tak w przypadku tokenów również będę angażować się w ten presale. Jeżeli chodzi o Sam presale, on już w tej chwili ruszył, słuchajcie, zostało sprzedane w pierwszej rundzie 9% łącznej puli tokenów, które w tej chwili są już otwarte i mamy możliwość kupienia tych tokenów po cenie 0,02 dolara. I minimum pakiet, który możemy wykupić, to jest 12,5 tysiąca tokenów o łącznej wartości 250 dolarów. Jak kupić te tokeny? Kupujemy je bezpośrednio, łącząc się z tokenem, z portfelem Web3, łącząc się poprzez MetaMask, czy też jakikolwiek inny portfel Web3 i realizując takie połączenie, mamy już możliwość, ok, muszę przełączyć na BSC, bo działałem w tej chwili na OPBNB, akurat tutaj testuję ten temat i w ten sposób kupujemy tokeny. Jeżeli chodzi o proces kupowania, on jest bardzo prosty. Klikając przycisk Buy, Buy Now przekierowuje nas bezpośrednio do miejsca, w którym wpisujemy wartość w USDT. Pamiętajcie, mamy tutaj sieć BSC, Binance Smart Chain z tokenami USDT i wpisujemy, załóżmy sobie tą wartość 250 dolarów, referral wallet, adres i tutaj wklejamy adres bezpośrednio osoby, która nas poleciła. Jeżeli nie, to nie wklejamy tego oczywiście. Każdy z nas w przypadku tego projektu ma możliwość też zarobienia w przypadku, gdyby chciał polecać ten projekt innym swoim znajomym czy nieznajomym. Z racji tego, że w systemie wprowadzony, w projekcie wprowadzony jest system referencyjny, który daje możliwość jakby uzyskania dodatkowych gratyfikacji właśnie z tego tytułu. Dajemy Approve Contract i później przechodzimy do zakładki Buy, kupując bezpośrednio tokeny. Tak więc tak wygląda ten cały proces. Tutaj oczywiście sobie zaznaczamy, jeżeli mamy jakieś USDT. Ja w tej chwili nagrywając nie mam żadnych środków na swoim portfelu. Zresztą więcej informacji na temat tego projektu i jak kupić możecie znaleźć też na naszej grupie Zdefiniowani, do której link znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Natomiast jak kupić, mamy tutaj również też instrukcję bezpośrednio wpisaną. Jest to bardzo prosty sposób, który nie przysporzy nikomu, myślę, że żadnych problemów. Jeżeli chodzi o claim, czyli otrzymywanie tych tokenów, ono będzie podzielone na etapy. W pierwszej kolejności zaraz bezpośrednio po listingu otrzymamy 5% tokenów, które kupiliśmy bezpośrednio w private sale, natomiast pozostałe będą nam dystrybuowane dziennie przez 9 następnych miesięcy.
Mamy tutaj tak naprawdę w tym momencie pasywkę, słuchajcie, bo 0,21% dziennie będzie nam jakby dystrybuowane. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądać cena, bo może się okazać, że w przypadku, jeżeli wszystko będzie ok, same tokeny zaczną pracować tak jak powinny, tokenomika spełni swoje jakby założenia, no to mamy możliwość tak naprawdę partycypowania w ten projekt i odzyskiwania tych tokenów w taki sposób, można powiedzieć, troszeczkę pasywny. Natomiast w przypadku większości projektów, które wprowadzają tak zwany private sale tokenów, nie ma czegoś takiego jak dystrybucja wszystkich tokenów zaraz po starcie. Wyobraźcie sobie sytuację, że po starcie dystrybuują 100% tokenów po bardzo, bardzo niskiej cenie, która jest o wiele niższa niż cena startu. No i wszystkie te osoby bezpośrednio zrzucają na rynek tokeny, powodując bardzo duży spadek ceny. Dlatego tego typu praktyki nie są stosowane w większości przypadków, właśnie po to, żeby nie powodować takich, a nie innych sytuacji. Przyjrzyjmy się samej tokenomice tokenu. Czekajcie, przejdźmy sobie do Pitch Deck, ponieważ jest to pierwsza runda. Tak naprawdę w tej rundzie możemy kupić najtaniej te tokeny. W kolejnych rundach te tokeny będą już droższe. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pitch deck na stronie również polecam przyjrzeć się, przeczytać, tym bardziej, że w pierwszych tych slajdach mamy informacje o grze. To już pominę w tej chwili, zajmę się przede wszystkim właśnie tokenomiką. Jeżeli chodzi o pre-seed round, czyli to, w której w tej chwili jakby uczestniczymy, mamy tutaj 3% alokacji, 30 milionów tokenów i bezpośrednio listing value już bezpośrednio po listingu wyniesie to 1 200 000 dolarów. TGE, czyli ilość tych tokenów, którą będziemy mieli dystrybuowaną na starcie, to jest 5%, no i 9 miesięcy ten cliff, czyli dystrybucja dzienna. Mamy tutaj tak naprawdę możliwość wypłacenia. Mamy, zobaczcie, kolejne rundy, które będą dodawać kolejne alokacje, kolejną ilość tokenów, która będzie dystrybuowana bezpośrednio do ludzi, które będą miały oczywiście już wyższe ceny i ten jakby progres będzie cały czas jakby szedł w górę, jeżeli chodzi o cenę. Jeżeli chodzi o tokenomikę, 3% łącznego supply idzie dla advisorów, 5% airdrop, 8% team, płynność 4%, 7% marketing, development, czyli po tej lewej stronie mamy tak naprawdę taki właśnie portfel marketingowy, który stanowi Myślę, że tutaj 1/3 przynajmniej łącznego supply. Natomiast po drugiej stronie mamy już tak naprawdę te elementy, które są związane z inwestorami, z osobami, które będą chciały partycypować. Czyli mamy tą pre-seed run, seed round, private round, public round, game drop i treasury, czyli skarbiec, w którym tak naprawdę te środki, te tokeny, stakując w przyszłości, będą jakby nam dystrybuowane właśnie z tego tytułu. Mamy też kilka informacji na temat właśnie chociażby cen, o których mówiłem. Jeżeli chodzi o tą rundę, przepraszam, nie mamy tutaj cen, tylko mamy tutaj jakby targety, ten soft cap i hard cap. W przypadku preseed sale, czyli to, w której w tej chwili jesteśmy, mamy między 200 tysięcy a 600 tysięcy, seed sale 480 milion 440, private sale 752 miliony 240 i public sale 1 200 000 do 3 milionów 600. Jeżeli chodzi o ceny, mamy 0,02, to jest ta pierwsza runda, najbardziej korzystna dla tych wczesnych inwestorów. Kolejna to już 0,024, następna 0,032 i 0,040 w przypadku public sale, czyli mamy 100% jakby wyższą cenę, która będzie <clears throat> już w tej fazie jakby sprzedawana. Jeżeli chodzi o etapy, w których będzie się to odbywać, czyli mamy w tej chwili tak naprawdę kwartał 2023 roku i pre-seed sale, natomiast kolejne rundy to już będzie pierwszy, drugi i czwarty kwartał 2024 roku. Tak więc mamy tutaj, słuchajcie, bardzo długoterminowy, mocny projekt, który może przynieść fajne zyski, ale oczywiście może być w drugą stronę i nie musi tych zysków przynieść, bo każda inwestycja, wszelkiego rodzaju decyzje związane z kryptowalutami niosą ze sobą olbrzymie ryzyko, tak więc pamiętajcie o tym, zróbcie własny research w przypadku tego projektu tak, aby mieć pewność, że wiecie, z czym macie do czynienia. Mieliśmy okazję już kilkukrotnie rozmawiać z właścicielami, z twórcami tego projektu. Mieliśmy okazję prowadzić AMA, Zoomy, w których te osoby nam w jasny i klarowny sposób przedstawiały zasady działania tej gry. Myślę, że w najbliższym czasie również w tej chwili zaczniemy takie prezentacje właśnie w celu przypomnienia zasad działania gry, samego projektu, ale również też, aby przedstawić Wam więcej informacji na temat samego tokenu i jak on będzie wykorzystywany w przyszłości w grze. Co jest bardzo ważne, przejdźmy sobie jeszcze tylko do informacji na temat właśnie tych revenue, skąd te revenue będą czerpać twórcy projektu, czyli mamy ten land renting, czyli ten wynajem bezpośrednio ziem, które mamy, o których mówiłem, które zresztą ja również też zakupiłem. To ma być w przyszłości NFT staking, czyli te NFT, które w tej chwili już są wykupione właśnie w formie tych landów, bądź też dodatkowe jakieś asety, które będą wykorzystywane w grze, ale które będzie również można stakeować. Game items, przypuszczam, że mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z open market, gdzie będą jakby użytkownicy mogli handlować między sobą, żeby sprzedawać czy kupować różnego rodzaju itemy. No i te podstawowe utilities dla tokenu. Tutaj mamy tak naprawdę wiele możliwości, które w przyszłości mają wprowadzać bezpośrednio właściciele. Token staking to, o czym mówiłem, czyli stakowanie naszych tokenów przy odpowiednim fix APR. Myślę, że tutaj te APR-y nie są jakieś wysokie, bo przede wszystkim chodzi o to, żeby ten token nie był inflacyjnym, a deflacyjnym, tak aby zachować pewnego rodzaju jakby całą strukturę i równowagę w przypadku tokenów, aby w przyszłości stawał się on bardziej deflacyjny. No i ten mechanizm palenia, który ma być tutaj wprowadzony po to właśnie, żeby do tej deflacji doprowadzać. Oczywiście wiemy, że nie ma idealnych rozwiązań, jeżeli chodzi o tokenomikę i tak naprawdę w przypadku różnego rodzaju projektów, a zwłaszcza takich, które mają bardzo mocno <clears throat> dystrybucję tokenów, gdzieś tam ten obieg tokenów jest, podaż tych tokenów jest duża, no to wiąże się to oczywiście z problemem tej inflacji. Natomiast mam nadzieję, że w przypadku tego projektu będziemy mieć te elementy mocno tutaj ograniczone i pewne mechanizmy, które będą przyczyniać się do tego, że nie będzie on stawał się inflacyjny. Pamiętajmy, że <clears throat> w przypadku Shelter of Exile jest to projekt, który działa ekspansyjnie na cały świat, tak więc nie mamy tutaj tak naprawdę, nie są skupieni na rynku polskim, mimo tego, że pochodzą z Polski. Myślę, że dla nich tak naprawdę ważnym rynkiem jest ten rynek azjatycki, który bardzo mocno jest gamingowy i który w przypadku Web3 najszybciej adaptuje się bezpośrednio do tych warunków, do tych jakby oczekiwań rynku, ale też i oczekiwań tej branży, która w przypadku branży gamingowej jest to nieuchronna jakby część ich drogi, która w tej chwili prowadzi właśnie do Web3. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o projekt, przepraszam, Shelter of Exiles. No i przede wszystkim mamy tutaj jakby najważniejsze informacje dotyczące samej sprzedaży tokenów. Tak więc jeżeli <clears throat> macie jakiekolwiek pytania dotyczące projektu, dotyczące tokenów, zapraszam Was na grupę Zdefiniowani. Link do grupy znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.